Cześć, pokazuję dzisiaj zwężenie, zwężenie skrzyżowania ulic, ulicy Kolejowej i Zwycięstwa, a to zwężenie wynika z powodu budowy przejścia podziemnego koło dworca P K P Białystok. Mamy tutaj takie pachołki ostrzegawcze, linie poziome, żółte, tymczasowe dla, mm, dla kierowców, bo ruch samochodowy odbywa się tylko tamtym pasem w obydwu kierunkach. Tutaj mamy tymczasowe przejście dla pieszych, oznakowane takimi yy, też barierkami. Tam stoją słupy, takie no be-, betonowo okrągłe. Może w tej, te, tej chwili będzie je widać. A samo zwężenie jest tam. I zwężenie to pokażę z dwóch perspektyw. Perspektywy kierowcy y, samochodu i z perspektywy pasażera autobusu miejskiego. Wstawki.
Wiadomości Kijów czekający na szturm gruzy w Charkowie po kolejnym bombardowaniu. Są kolejne sankcje na agresora, tym razem Rosjanie odczują je na własnej skórze. Jeszcze dziś Europarlament zajmie się wnioskiem o Ukrainy o przyjęcie do Unii Europejskiej. Wiadomości Sebastian Misiuk. Opór trwa, Kijów nie otrząsnął się jeszcze po wyderzeniu rakiety Iskander, a do miasta już zbliża się sześćdziesięciokilometrowa kolumna rosyjskiego wojska. To czołgi i pojazdy opancerzone. Amerykanie ostrzegają, że ta druga fala wojsk agresora może być przytłaczająca. Administracja Bidena spodziewa się oblężenia Kijowa i krwawych walk na ulicach. Ale Ukraińcy nie zamierzają składać broni. Masowo zgłaszają się do obrony terytorialnej. Tylko we Lwowie to już kilkadziesiąt.
Następny przystanek, Wola Świętego Rocha. Uwaga! Zachowaj ostrożność. Zakryj nos i usta maseczką. Nakaz wynika z rozporządzenia Rady Ministrów. Przesiadka na linię numer cztery, pięć, dziesięć.
Tutaj mamy yy, koparę. Tam yy, właśnie jest też yy, góra yy, piachu i właśnie to yy, zwężenie, które pokazywałem yy, przed chwilą yy, w perspektywach. Tutaj też jest yy, rozkopa- rozkopane, ogrodzone yy, siatką. Nie wiem, czy mówiłem w, w, w poprzednich odcinkach, czy nie. Yy, to, to teraz powiem. Przejście podziemne będzie się zaczynało tam, gdzie pokazywałem, czyli tam. I będzie się kończyło tam, czyli gdzie jest ulica Świętego Rocha. I tak prezentuje się przejście podziemne od strony, to, od strony torów kolejowych.
Tutaj mamy takie e, e, rury. To są jakieś, są jakieś wagony. To będzie punkt odniesienia mój w tej chwili. Tu stoi pociąg, tutaj mamy y, peron i to stoi o tam. To się dzieje. I tam właśnie kopara, nie wiem, czy widać w tym słońcu. Ym, o, w tej chwili może będzie widać. Kopara się kończy tam. To idzie aż tam. Ten, to w ogóle rozkopane. Aż tam do końca, aż do tej drugiej kładki. I tutaj jestem teraz od strony yy, Świętego Rocha, koło dawnego Centrum Park. I tu widzimy maszyny budowlane. Tam nad w oddali widzę, że jakiś sklepik. E, kamera chyba tego nie uchwyci, ale ja widzę, ja widzę, że jakiś sklepik tam jeszcze chyba jest, więc no nie wszystko jakby wy, no zabrali, że tak powiem. Widok z drugiej kładki. A tutaj na tym peronie stoi pociąg do, do miasta Wrocławia. Wagony e, tra, e, tradycyjne. Wagony towaro, towarowe.
A skład do Wrocławia ciągnie lokomotywa E P zero dziewięć, prze, prze, przepraszam, E P zero siedem, kreska chyba dziewięć, tak? trzy dziewięć, trzy dziewięć siedem, E P zero dziewięć, E P zero siedem, kreska trzy dziewięć. Tak ona się prezentuje. Teraz może lepiej numer wy-, wygląda. Znaczy bardziej wyraźny. Może teraz lepiej będzie widać. I odjeżdża E P zero siedem pociągiem do miasta Wrocławia. Nowe, nowe wa- wagony. W większości nowe wagony, powiem. I pomyka sobie też skład towarowy. Gdzieś
Bielsk Podlaski, Hajnówka, Mordy Miasto stoi na torze piątym, przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej pięćdziesiąt trzy.
na
Pociąg Regio Orlenka do stacji Siedlce przez stację Bielsk Podlaski, Hajnówka, Mordy Miasto stoi na torze piątym, przy peronie czwartym.
peronie stoi sobie.
Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej pięćdziesiąt trzy.
Jest to y, szynobus. Ten y, pociąg do y, Siedlec, y, który przed chwilą został y, no, po, powiedziany przez gł-, gł-, głośniki, czy tam jak, chyba powinno się mówić system na, nagłośnienia dworca. Tak on wygląda. A w ogóle jeszcze tutaj jest kawałek zadasz-, zadaszonego.
No i te rury. I to tyle.